Cześć kochani, witam Was w kolejnych motociekawostkach, w których tym razem postanowiłem przyjrzeć się dziwnym lub po prostu głupim przepisom motoryzacyjnym. No i zastanawiałem się, gdzie zacząć szukać i odpowiedź była przecież oczywista. Gdzie szukać głupich przepisów, jeśli nie w Stanach? No więc przejrzałem dziwne przepisy obowiązujące w Stanach i doszedłem do wniosku, że w Stanach Zjednoczonych zaskakująco dużo ludzi jeździ na słoniach, bo praktycznie w każdym stanie jazda na słoniu jest uregulowana prawnie. I tak na przykład w San Francisco, jeżdżąc na słoniu, należy trzymać go na smyczy. Bo przecież jak wiadomo, smycz powstrzyma słonia od zerwania się. I jeszcze jeden przepis, który mnie zaciekawił, obowiązuje na Florydzie. Otóż właśnie w tym miejscu, zostawiając słonia na parkingu, należy za niego uiścić opłatę jak za samochód. Osobowy czy... Kolejny przepis, o którym chciałem Wam powiedzieć, obowiązuje w Wichita w Kansas. Mianowicie, jest tam pewne skrzyżowanie, na które nie wolno wjechać, chyba że wcześniej wyjdziesz z samochodu i oddasz kilka strzałów w powietrze. Co do cholery musiało dziać się na tym skrzyżowaniu, że postanowiono wprowadzić taki przepis? Ostatni przepis, o którym chciałem Wam powiedzieć, zwalił mnie z nóg. Otóż Stany Zjednoczone są krajem, w którym wartości takie jak wolność i równość wobec prawa są wartościami sztandarowymi i są one podkreślane praktycznie na każdym kroku. I dlatego w hrabstwie Memphis wciąż obowiązuje przepis, zgodnie z którym kobiety mogą prowadzić samochód bez przeszkód, o ile spełniają dwa warunki. Po pierwsze, musi to być samochód mały, a po drugie, musi przed nim biec mężczyzna i wymachiwać czerwoną flagą. Tylko w Ameryce, kochani, tylko w Ameryce.